Witamy w HTV. W niedzielę odbędzie się mecz z Niwą Nowa Wieś. Rozmawiamy z trenerem Andrzejem Paszkiewiczem. Dzień dobry.
Witam.
Trenerze, nad czym skupiacie się przez ten tydzień przed nadchodzącym meczem? Na jakim elemencie?
Znaczy, pracujemy pod kątem przeciwnika. Przeciwnik myślę, że się nie zmienił od tamtej rundy, a więc stricte wszystkie warianty układamy sobie już od dzisiaj typowo pod tego przeciwnika, żeby stworzyć jeszcze więcej sytuacji niż stworzyliśmy. I daj Boże strzelić więcej niż strzeliliśmy.
Ostatni mecz z Niwą zakończył się wynikiem bodajże 2-1 dla Hutnika, o ile dobrze pamiętam. Teraz w ten weekend Niwa z Halniakiem zremisowała. Myśli pan, że Niwa będzie grała defensywnie? Jak się pan zapatruje na ten nadchodzący mecz?
Znaczy na pewno będą grali cofnięci, bo tak grali w pierwszym meczu z nami. Myślę, że tym wynikiem w pierwszym meczu nie ma co się sugerować, bo Halniak też się wzmocnił, to troszeczkę inny zespół jest. Kilku zawodników przyszło z Przeciszowi. Niwa bodajże jakieś dwa nowe nazwiska widziałem z tego składu, który był. No ale myślę, że sposób grania się nie zmieni. My nie układamy gry pod kątem zawodników poszczególnych, tylko pod kątem systemu, którym gra przeciwnik i gdzieś będziemy tutaj szukali jakichś dodatkowych plusów. No i wiadomo, będziemy grali swoje. Także myślę, że jesteśmy dobrej myśli. Przetrawiliśmy to, co było w poprzedniej kolejce. Myślę, że z czystą głową podejdziemy do tego meczu.
To będzie pierwszy mecz na Grębałowiance. Odbędzie się tam jakiś trening przed tą niedzielą, czy chłopaki będą cały czas trenować tutaj?
Nie planujemy treningu tam, ponieważ tam boisko ma troszeczkę gorszy drenaż niż nawet nasze boczne boisko. Jest grząsko, ale jest równo, ponieważ dzisiaj nawet byłem na tym boisku oglądać, jak tam wyglądają prace. No jest wywałowane, także jeżeli byśmy weszli nawet na trening, no to nic by nam to nie dało, bo zapoznamy się z taką samą murawą jak tutaj u siebie na tym boisku treningowym, a tutaj wolimy zniszczyć po prostu tą murawę, a tam odpuszczamy, żeby po prostu to wałowanie coś dało, żeby jednak ta piłka pracowała troszkę lepiej niż nawet u nas czy ostatnio.
Możemy spodziewać się tej samej jedenastki, co w meczu z Orłem?
Zdecydowanie nie, bo planuję troszeczkę zmian. Nowi zawodnicy dostaną szansę, także myślę, że będzie to jakiś zastrzyk energii nowej.
Kto to będzie?
Oczywiście nie powiem tego, także zawodnicy muszą to dowiedzieć się ode mnie jako pierwsi. No i zobaczymy. Miejmy nadzieję, że to będzie funkcjonowało tak dobrze, ale troszkę bardziej skutecznie jak ostatnio.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dla HTV Agata Marzec.